Siemka, witam w kolejnym odcinku Margonem i z okazji Dnia Kobiet Margonem przygotowało dla nas e, trzy questy. Pierwszy zaczynamy w Ithanu Sir Galiena. Zacznijmy sobie. E, jeszcze tak wracając do wcześniejszego questa, znaczy eventu urodziny Margonem. E, coś tutaj... A! Udało mi się dropnąć hero rękawiczki. No i kilka unikatów. Unikaty to wiadomo, do ulepszenia, tak samo w sumie jak hero rękawiczki, ale fajniejsze jest zawsze hero, daje więcej punktów. A, dobra, Sir Galien. Questik zaczyna się historia, o której świat zapomniał. My będziemy sobie go probić powoli. Na końcu oczywiście mamy do wyboru exp lub brak expa. Ja będę brał oczywiście z expem, bo no trzeba expić. Ostatnio jak grałem, to chyba było dwa tygodnie temu, albo przynajmniej półtora tygodnia, jak wrzucałem odcinek. Dobra, Haber, Stokrotka, Żonkil. Kurde, <laughs> no dawno nie robiłem takich questów, że trzeba zbierać te kwiatki, ale najłatwiej wydaje mi się, że będzie znaleźć się wtornek. Haber to wydaje mi się, że będzie na łanach zbóż. Tutaj raczej nie ma. Stokrotka, Żonkil. Żonkil na pewno będzie w starych ruinach. Stokrotka wydaje mi się, no że też tu będzie. Tylko tego Habra trzeba znaleźć. A, Haber. A, dobra, są tutaj. Pewnie są gdzieś bliżej, ale jak coś to tornek, tu jest ich sporo. trzy, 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 trzy. cztery razy trzy, czyli dwanaście habrów. Wystarczy na pewno dla każdego. Teraz idę niżej po następne kwiatki. A, no i co? To, co zepsuło się, możemy chyba zniszczyć. Coś jeszcze? Chyba tyle. Trochę unikatów mi się nazbierało. Muszę je albo wystawić, albo zacząć coś ulepszać. E, jest i... A, to jest rumianek, a nie stokrotka. Stokrotki tu chyba nie będzie, ale żonkil raczej powinien być. No i są. Dobra, to jeszcze będę musiał tylko tej stokrotki poszukać. Wydaje mi się, że obok Karkachan powinny być przy starej wiosce paladynów. Ale zaraz zobaczymy. Dobra, znalazłem stokrotki, tylko dosyć ciężko było mi je znaleźć. Są przy ważkach. Ważki są tutaj, jak macie tepek do liściastych rozstajów, czy tam rozstai, to tutaj i tak samo na góralach jest sporo stokrotek. Potrzebujemy ile? Trzy? Wezmę więcej, zobaczę, czy się sprzedają, bo jeśli tak, ogólnie tak jak potrzebne są kwiatki na takie mini eventy lub eventy, to niskie, posta- niskie levele dobrym tipem jest dla was, żeby zbierać tego więcej i wystawiać na aukcję. To możecie sobie fajnie zarobić. Tutaj są stokrotki? Nie. Co tu jest? Krokusy. A, stokrotki, dobra. Zbiorę trzy więcej, wystawię je i zobaczymy, czy przez te, nie wiem, dwadzieścia minut, ile będę nagrywał, yy, sprzedadzą się.
E, dobra, mamy kolejne rzeczy do zdobycia. Te kwiaty oddajemy Belli tutaj w karczmie. Teraz Eldrick, suchy prowiant od kucharki. E, tęczowa aukcjonerka. Dobra, to jest najbliżej. Idziemy do aukcji. Wystawiłem trzy stokrotki za dwieście ka. Nie wiem, może się sprzedadzą. Zobaczymy. A, chwila. Czyli ostatnia wiadomość. A, wystarczy pogadać, nic nie musimy im przynosić. Jeszcze w, ok- w oknie aktualności macie taki prezencik od serca. Otworzę go, czemu nie? Takie coś, takie coś, o. I te zwoje są git, tylko szkoda, że ulotne. No i że nie można dzielić, to też słabo. Tu będą u tego Filona następne questy, ale skończmy pierwszego, zaczniemy drugiego i trzeciego. E, baraki się zmieniły, ale to już chyba widzieliśmy. Dobra, kucharka jest tutaj. No i tak, od niej chcemy prowiant, to mamy, a Eldrick to brat Roana chyba, jeśli dobrze pamiętam. I kiedyś można było od niego dostać białą sowę za wbicie trzydziestego levela w Margonem Duel chyba? Ta gra już chyba nie istnieje. E, I dom Eldricka... Kurde, tu był chyba. A teraz? Teraz chyba jest wyżej, co? Tak, dom Eldricka jest wyżej. Kiedyś był na pewno tutaj niżej. A zajrzyjmy. Jest i on. Na którymś koncie powinienem jeszcze tą sowę mieć. Ciekawe, czy jest jakoś e, podpisana, że to właśnie sowa od Eldricka, czy coś takiego. E, idziemy po bukiet. Cyk. Okej. I mam nadzieję, że to będzie koniec questa. E, Makatara. A, Makatara jest tutaj, dobra. O, i mamy Sir Galiena jako peta. Idziemy z nim do pomnika. Tylko chwila, ten pomnik gdzie jest? A, wichrowe szczyty, okej. Czy możemy się tepnąć? Bo kieruje mnie niby tutaj. Ta, mogliśmy, dobra. Czyli Karkachan, idziemy niżej. Tragedia, nie idźcie tu. Trzeba <laughs> dostać się przez... Chwila, mistyczny bór czy tędy? Dobra, tędy. Przejściem, czyli podziemne przejście. Musimy tutaj i jakoś się tam dostać. O, może być i tutaj.
Mam nadzieję, że to się uda, bo jak trzeba będzie jeszcze wracać i na mistyczny bór, to nie wiem, czy mi się będzie chciało. No zrobić zrobię, ale no najgorzej, najgorzej by tak było. O, chyba tutaj. Nie, tam jest która? Sala wyjściowa, dobra, czyli jeszcze niżej chyba? Dobra, to będzie już tutaj. No i jesteśmy. Dobra, udało się na szczęście, a mistycznym borem też byśmy tutaj trafili, więc e, wybór należy w sumie do was, którędy wolicie tutaj iść. I jak coś, to możemy te questy robić do dziesiątego marca, czyli mamy czas do poniedziałku. Nie, takie robienie czarnych map, a teraz robią to coraz częściej chyba e, garmory. To jest takie, kurde, na łatwiznę pójście. To już wolałbym mniej chodzenia, mniejszą mapkę, tylko żeby, nie, no nawet szybciej zrobić, po co takie coś? To jest bardzo, teraz często, nie wiem czy nie w każdym evencie takie coś się trafia. No i znowu, trzeci raz idę po tej mapce. Ale też te mini eventy robią coraz dłuższe questy, że dłużej się je robi, a X P jest tyle samo jak za te takie króciutkie. Też jest to słabo zbalansowane moim zdaniem. Dobra, w końcu koniec. Punkty doświadczenia i no piętnaście procent zaokrąglając w górę. I to tak mocno w górę. E, zwój wywołania sklepu, dobrze, że nie ma ograniczenia czasowego. Kamień pamięci. A, jakieś przebranie, no dobra. Czyli jakoś bardzo mnie to nie interesuje, ale to jest, to jest git. Tylko szkoda, że tylko pięć. E, dobra, robimy następny questik u Filona. I nazywa się Powiedz mi, czego najbardziej pragniesz. Mam nadzieję, że te następne questy będą trochę krótsze, bo chciałbym no takie dziesięć piętnaście minut to już maks tego odcinka. Bo w tym odcinku tylko zrobimy te questy eventowe. Mam nadzieję, że w weekend siądę sobie dłużej i nagram jakiś odcinek z ekspienia. sto osiemdziesiąty level chciałbym dobić. Okej, czy to już koniec? Chciałem w sobie przejść tam do Makiny, z powrotem do karczmy i tyle. E, ta, to koniec. No, okej, pięć procent. To może coś zmienili? A co to za tepeki? A po co mi tam teleport? A to jak wygląda? Podgląd? Dobra, strój w sumie fajny. Coś jeszcze?
Nie, tylko no monety, ale te monety to nie wiem, po co oni dają w takich ilościach jeszcze e, za te eventy. A i mamy rozdać teraz bukiety. Dobra, czyli to pierwsze zadanie było takie dłuższe. A bukiecik. Dobra, tak narzekam, ale w sumie piętnaście procent tu, teraz dwa questyki po pięć procent powiedzmy, bo tutaj pewnie też dostaniemy pięć procent. To w sumie jedna czwarta levela, a ile nagrywam? No dwadzieścia minut. Może dało się szybciej? Nie wiadomo. Nie dowiemy się pewnie. A daj mi bukiet? Chyba nie. Dobra, teraz wzięła w końcu. I Eugenia. Kto to jest Eugenia? Nie wiem. Ta babcia? Nie, ktoś w karczmie. A, ona. Nie wiem, czy jakiegokolwiek questa z nią robiłem tak naprawdę. Kurde, i tutaj trzeba się sk- skupić? Nie. Teraz jakoś normalnie wzięła. E, dobra, wracamy do Filona. Bierzemy od niego expa. I chyba koniec. Jeszcze zobaczę w sumie ten kamień pamięci. Może coś się z tego da zrobić. Pyk. pięć procent. Chyba nawet trochę więcej. E, próbka przebrania znowu. Ale tutaj... A, czyli się jakieś losowe dostaje? Nie wiem. No tylko co ja mam z tym zrobić, jak nie mam tego? A to trzeba pewnie z loterii? Czy skąd? Za smocze łuski, ta. pięć tysięcy za ten strój. No jest fajny, <laughs> ale, ale nie. Tego jak wszedłem do gry, to leżało tutaj sporo. A, dobra, pyk, taki strój. Ten mi się podoba, ten jest fajny. Ale no nie będę wydawał kasy, żeby go zrobić. E, przedmiot traci moc dziesiątego, od razu niszczę, niepotrzebne mi to. Mogilnik. No to jest tutaj, po co mi to jest? Też wyrzucam i reszta niech zostanie. Dobra, ja się już tepnę tak domyślnie do Ithan. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam do następnych odcinków. Cześć!